Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj miał być odcinek z Witkiem z rozmów tylko sportowych, ale jakoś się chyba nie dogadaliśmy i nie będzie. Dzisiaj raczej krótko o tym meczu chciałem powiedzieć w Bytowie, no bo niczego nie mówiłem, nie wyrażałem żadnych swoich opinii. Stało się coś, co tak naprawdę nie sądziłem, że się stanie, mimo że mówiłem, że tam może się wydarzyć na początku, może się pojawić jakaś porażka, ale szczerze mówiąc, że nie sądziłem, że ona się wydarzy, że mimo wszystko jakoś to pójdzie bezboleśnie, mimo że wydaje mi się, że cały czas robią szybkość i że ta szybkość jeszcze przyjdzie. Co można powiedzieć? No, stosunkowo łatwo wydostawali się, wchodzili w boczne strefy boiska, trochę to jakby Bytovia pozwoliła nam na to, żebyśmy wchodzili w te strefy i jakby założyła sobie, że tam mogą wchodzić, a w środku będzie wszystko lepiej pilnowane. Niestety cały czas mam wrażenie, że brak tego ostatniego podania jest gdzieś tam kluczowy, bo też ciężko powiedzieć, że jakoś tak słabo grali, bo było kilka fajnych, naprawdę fajnych fragmentów gry w Widzewie, ale już niestety ta nieporadność w wykorzystywaniu sytuacji zdecydowanie gdzieś tu się pojawiła i kurczę, no trochę pozostał niesmak, ale z drugiej strony no, budowany jest zespół i też wszyscy chyba musimy mieć świadomość, że to tak nie gra od początku. No może się zdarzyć, że pójdzie, bo ktoś mówił, że Bytovia również wymieniła 18 zawodników i potrafiła zagrać dobry mecz, ale czy aby na pewno Bytovia zagrała dobry mecz, czy po prostu wykorzystała nasze błędy? Tak naprawdę nie stwarzając sobie specjalnie żadnych sytuacji. No, może gdzieś tam bliżej było po jednej z główek w pierwszej połowie, ale nie stwarzała sobie sytuacji. I teraz tak, no, mówiłem, że Wolan zdecydowanie poprawił grę na przedpolu i uważałem, że to już zupełnie inaczej gra na przedpolu, no i Wolan mi trochę mnie utemperował, nie? No bo trochę tak samo mówiłem, że Turzyk teraz będzie już zdecydowanie lepiej grał i Gdzieś tam wydaje mi się, że na spółę Turzyk liczył na to, że Wolan wyjdzie. Spóźnił się z jedną, z drugą reakcją. Ja powiem tak, gdybym ja bronił, to ja bym siebie winił za obie te bramki, jeżeli chodzi o Wolana. To jest piąty, szósty metr i to musi być królestwo Wolana. Nie chodzi o to, że ja teraz obciążam Wolana tymi bramkami, ale dla mnie jest współwinnym, zdecydowanie jest współwinnym. Jak miałbym to procentowo policzyć, to pół na pół z Turzykiem moim zdaniem są współwinnymi. Formacja defensywna jakoś, kurczę, no mam wrażenie, że nie grała spójnie. Że to wszystko było jakoś tak rozłożone. No Turzyk mam wrażenie, że sam się posadził na ławę. Wszedł Kosakiewicz i że mnie jak pomyliłem nazwisko, sorry. Kosakiewicz był dość żywy, dość pewny siebie. Prawdopodobnie wyjdzie w pierwszym składzie. No Turzyk pewnie sam się załatwił. Ale jak mam być obiektywny, jak mam oceniać tak, jak oceniam grę bramkarzy, to przy jednej i przy drugiej sytuacji Wolan powinien wyjść i zażegnać wszelkie niebezpieczeństwo, nie dopuścić już do błędów Turzyka. Jeżeli chodzi o to. Daniel Mąka miał trochę strat, ale też z drugiej strony, no miał trochę tych strat i niedokładnych zagrań, ale z drugiej strony też trzeba powiedzieć, że był aktywnym zawodnikiem, więc nie można też tak, wydaje mi się, czarno-biało oceniać tego występu. Adam, no kurde, no ja oczekuję jednego od Adama więcej. Ja oczekuję tego, co było w sparingach. Ja po prostu oczekuję tego, co było w sparingach. Druga linia, mam nadzieję, jakoś, znaczy mam wrażenie, że z jednej strony nie zagrała, a z drugiej była niejedna dobra sytuacja. I Widzew niejedną dobrą sytuację przecież stworzył w tym meczu. Ciężko powiedzieć, bo myślałem, że po prostu to się, że to się, no znaczy, zawsze się może wydarzyć porażka, nie? Ale nie sądziłem, że to już będzie w drugim meczu. Tym bardziej, że ta gra skrzydłami wyglądała dużo lepiej niż w Wejherowie. I tych sytuacji, tych wejść gdzieś tam pod pole karne było sporo i powinny się zakończyć być może innym rozwiązaniem tych sytuacji. No a też przede wszystkim wydaje mi się, że zmiennicy nie wnieśli. Nie wnieśli tego, co powinni. Nie wiem, dlaczego Wolsztyn tak głęboko schodził, czy to tak było rozwiązane, że on po prostu ma głęboko schodzić po tą piłkę, ale za głęboko. To trochę wyglądało na to, to jakby Wolsztyn po prostu próbował zrobić coś za pomocników.
No ten mecz się tak po prostu no nie ułożył się, no nie ułożył się. Ale też jak nie wchodziłem na Widzew to my. Nie wchodziłem na Widzew to my, nie chciałem tego czytać. Nie wiem, co tam było napisane, gdzieś później tylko gdzieś tam poczytałem innych rzeczy. No oczywiście jest taki jeden argument, że ten zespół to powinien chodzić na każdy mecz, wygrywać każdy mecz 5-0. Masakra. 5-0 każdy mecz, a to tak nie jest, to tak nie jest. Dopóki ten zespół się nie ogra, ja wiem, że inni też krócej budowali swoją kadrę, no ale to Bytovia nie, Bytovia swój pierwszy mecz jak przegrała, tak? Ma tyle samo punktów co Widzew. Kurczę, no więcej spokoju, chociaż ja sam trochę, no mnie to, powiem tak, jest się nad czym zastanawiać po tym meczu, bo to były typowo indywidualne błędy. Bo to nie można powiedzieć, że oni zagrali fatalny mecz, że byli bezradni, że nie stworzyli sobie sytuacji, bo tych sytuacji sobie stworzyli sporo. Przede wszystkim zaważyły na tym indywidualne błędy w destrukcji i zdecydowanie zbyt mała skuteczność, jeżeli chodzi o grę ofensywną. Trochę tak, no jeżeli chodzi o tych zmienników, o ile Wolsztyn tam próbował, trzymał tą piłkę, ale już nie miał sytuacji podbramkowych. Już gdzieś jak wszedł Daniel Mąka, wszedł Mandiangu, no to niestety, ale to, że Mandiangu błysnął w Wejherowie, to fajnie, bo tą akcję zrobił, ale tak jak mówiłem, poza tą grą, poza tą akcją Mandiangu, no to tutaj tam nie było fajerwerków i tu Mandiangu wszedł i też niestety, ale fajerwerków nie było, dał dwa takie dośrodkowania. Obejrzałem drugi raz ten mecz do minuty 70. Nie było czasu, żebym obejrzał do końca. No, nie było fajerwerków. Gutek jak wszedł, to też nie zrobił różnicy. To była ta różnica pomiędzy meczem z Wejherowem a w Bytowie, że tam wszedł Kita i zrobił różnicę. No trochę to, co Pablo mówił w ostatnim odcinku, że on liczy na to, że z Błękitnymi, że będzie grało trzech napadziorów. No ale nie będzie, z pewnością nie będzie tak, że będzie grało trzech napastników w napadzie, bo to jest po prostu nierealne. Ale gdyby Kita, nie wiem, zagrał na skrzydle na przykład, Wolsztyn z Robakiem w przodzie, nie wiem, no trener sobie to poukłada, ale gdzieś musiała się zapalić lampka taka, że no No bo nie da się ukryć, że ten mecz się odbiera negatywnie. Nawet gdyby nie było tych sytuacji, gdyby nie było tych błędów, to i pewnie nie skończyłoby się 1-0 dla Widzewa, tylko mogłoby się skończyć 2-0 dla Widzewa, ale niestety takie błędy i taka bezradność w tych ostatnich 20 minutach jest zastanawiająca, bo czym dalej w las, tym mniej prawdopodobne było, że Widzew strzeli bramkę. To tak wyglądało przynajmniej z boku. Jeżeli chodzi o Marcina Robaka, no też miał trochę strat, tak? Ja nie wiem, tutaj nie chcę absolutnie, że go winię za to, ale też miał straty, ale gdzieś tam po drodze później przeczytałem, oczywiście już się zaczyna, nie? Że gościu, który zarabia 50 tysięcy, to już musi, nie wiem, to już musi wszystkich znosić boiska i od razu walić bramki, nie? To tak nie działa. Nawet jakby tu, tak jak gadaliśmy, nawet jakby to był najlepszy zespół w lidze, Ekstraklasie, zszedłby do tej drugiej ligi i nie wygrałby wszystkiego, bo po prostu tak nie jest, tak to się nie dzieje. Dlatego Barcelona nie wygrywa wszystkich meczy w swojej lidze, Real tak samo. Zimny prysznic, no zimny prysznic, oby ten zimny prysznic schłodził po prostu głowy, bo ta koncentracja, znowu bramka stracona, już wszyscy byli w szatni. Z Wejherowem bramka stracona, kiedy się rozpoczęła druga połowa. Tej koncentracji gdzieś cały czas jakby brakuje. Brakuje jeszcze z pewnością tego zgrania, chociaż z tej gry. Najgorzej się zaczyna, kiedy my dochodzimy do pola karnego, bo tutaj się zaczyna jakiś taki marazm, gdzie nie ma tej swobody, która jest w środku pola. Zupełnie inaczej był tym razem ustawiony Poczobut z Adamem Radwańskim, bo o ile w Wejherowie to Adam Radwański schodził po rozegranie piłki, o tyle tutaj Adam był ustawiony wysoko, a po piłkę schodził Poczobut. Jeśli chodzi o Poczobuta, to uważam, że to był dobry występ i ja do niego to bym się absolutnie nie przyczepiałbym się, ale jeżeli chodzi o Sebastiana Rudola, to no, wiadomo, że każdy zestaw wymaga zgrania i wiadomo, że to się jeszcze musi zgrać, musi się dograć. Ale na razie no, Sebastian no, nie błyszczy. Na razie Sebastian nie błyszczy. Nie chcę, bo oczywiście wiadomo, ja gdzieś tam lubię ziela i mnie doskwiera brak ziela na stoperze, więc nie chcę też, żeby było odebrane, że teraz krytykuję Sebastiana Rudola, bo nie ma ziela.
No ale jednak spodziewam się po nim zdecydowanie więcej. No, spodziewam się zdecydowanie więcej. Nie chciałbym gadać za dużo o tym meczu, bo po prostu pozostał niesmak ze względu na wynik. Sama gra jakby tak popatrzeć, no ale oczywiście do pola karnego, bo gdzieś brakuje mi swobody w graniu w samym polu karnym. Żeby zbyt wszystko jest przewidywalne, jeżeli chodzi o to ostatnie podanie. Nie wiem, czy Bytovia nie dopuszczała Widzewa specjalnie w te strefy boiska, żeby zmusić ich do tych dośrodkowań, z którymi sobie radzili bez problemu. Radzili sobie bez problemu, tam puszczali tą strefę. Może to była ich taktyka, ciężko powiedzieć. No i wykorzystali błędy, niestety stało się, tak się stało, no. No cóż, porażka. Porażka, trzeba ją przetrawić i jak najszybciej zapomnieć. Trochę mnie... No tam jak już dalej, już mówię, nie czytałem po samym meczu wypowiedzi, znaczy komentarze kibiców, ale dalej gdzieś tam jak sprawdzałem, co się działo w kolejnych dniach, no to dało się zauważyć, że już wszyscy przypominają o poprzednim sezonie. Może czas najwyższy po prostu odciąć ten poprzedni sezon od tego, bo jeżeli tak wszyscy będziemy przypominać ten poprzedni sezon, to i piłkarze dużo lepiej będą go pamiętali. A takie, wiecie, wyrzucanie ludziom tego poprzedniego sezonu, tak, i oczywiście obwinianie ich za cały ten poprzedni sezon, to niestety powoduje to, że to do nich wraca. Mam nadzieję, że coraz mniej czytają komentarzy i że trener też potrafi wprowadzić odpowiednią atmosferę, po prostu porażka, no porażka. No. Dobrze, znaczy inaczej, no jak mają być porażki, to niech będą porażki, znaczy żeby było ich oczywiście jak najmniej, ale jak mają się zdarzyć, to wtedy, kiedy ten zespół się tworzy. Że on się jeszcze będzie tworzył przez po 4 kolejkach możemy uznać, że już jako tako piłkarze się rozumieją. Nie wiem, czy to tak będzie, ale takie wypadki się niestety mogą zdarzyć. Też ktoś zarzucił mi, że ja pompuję niepotrzebnie balonik. No chyba faktycznie też niepotrzebnie pompowałem balonik. Gdzieś mówiłem o tym, o tej jakości przede wszystkim w przodzie. Widać różnicę indywidualną, ale na razie nie widać tego zespołowo. Andrzej Szulc mówił o tym, że my po prostu nie mamy drużyny. Ta drużyna się musi zbudować. No. Się musi zbudować, kto przywódcą zespołu jest. Widać na boisku, jak ustawia zawodników. Ale to wszystko się musi się po prostu zbudować. No.
Brakuje mi też, to jest znaczy, czy jak gdzieś pewni ludzie po prostu no, nie sprawdzają się w dwóch meczach z rzędu, no nie sprawdzają, zagrają poniżej swoich oczekiwań, bo tak bym to określił, bo Widzew i tak w obu tych meczach był zespołem zdecydowanie przeważającym i tu chyba nikt nie powie, że tak nie było, ale jeżeli ktoś na przykład w dwóch meczach się powiedzmy nie sprawdza, no to też troszeczkę bym oczekiwał tego, że zostanie gdzieś wypróbowany nowy wariant, bo kadrę mamy szeroką, a gra na razie, wiadomo, dwa mecze, to żadnej jakiejś głębszej oceny, ale na razie ci sami ludzie wchodzą z ławki rezerwowych. Mam nadzieję, że to troszeczkę ci, którzy nie grają, gdzieś dostaną przynajmniej te parę minut, żeby mogli się w jakikolwiek sposób pokazać, bo już widać na podstawie tego sezonu, tych dwóch meczy, że co innego jest postawa na boisku, na treningach, co innego jest postawa w sparingach, a co innego jest postawa w meczu. I niektórzy, którzy może nie błyszczą na treningach jakoś tam znacznie, być może w meczu po prostu, jak dostaną te parę minut, być może się rozwiną. No, wszystkim pozostał jakiś taki mały niesmak, ale no musimy zapomnieć o tej porażce, bo była w taki sposób, no, słaby, no. Rzeczy, które gdzieś tam nie powinny się wydarzyć, się wydarzyły i cóż, no. Nie chcę przeciągać, bo w ogóle nie chciałem mówić o tym meczu, bo jestem zaskoczony tą porażką po prostu. Jestem zaskoczony mimo wszystko, że jak gadaliśmy, że spokojnie mogą być, nawet rozmawialiśmy jak z Bartkiem, że nawet gdyby były 2 punkty po 5 meczach, no 2 punkty po 5 meczach byłyby abstrakcją. Ale jeszcze na docieranie się, no niestety musimy się przygotować, że może się po prostu wydarzyć jeszcze coś niefartownego. Niefartownego i gdzieś tam przez błędy indywidualne. Trener na pewno będzie te błędy w tej chwili eliminował i będzie posyłał zawodników do gry tych, których uważa za najlepszych w danym momencie. Przyjedzie zespół teraz Błękitnych Stargard, no 2 zwycięstwa. Znaczy nie rozpatrywałbym Błękitnych Stargard jako kogoś, kogo my mamy się bać, bo no to prawda jest taka, że my się nie powinniśmy nikogo absolutnie bać. Myślę, że to Ale oni mają, kto pamięta ten mecz z Błękitnymi Stargard w tamtym sezonie, Ale tak dobrze pamiętam, bo ja dobrze go pamiętam. My prowadziliśmy 4-0, mecz się skończył 4-2, ale prawda jest taka, że w tej pierwszej połowie, gdzie strzeliliśmy, nie wiem, czy w pierwszej połowie strzeliliśmy wszystkie 4 bramki, chyba tak. Tak, chyba tak. W pierwszej połowie strzeliliśmy wszystkie 4 bramki, ale prawda jest taka, że ja to pamiętam ten mecz, że to Błękitni grali, a my wyjeżdżaliśmy z kontrą i ich bombardowaliśmy tam. I ten mecz wcale nie był taki łatwy, jak wynik na to wskazywał, tym bardziej, że w drugiej połowie oni strzelili nam dwie brameczki i mieli trochę z gry. Mieli trochę z gry w tym meczu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli o przebieg spotkania. Mam nadzieję, że Widzew ich po prostu napadnie i nie da, trochę tak jak z Wejherowem, że nie da im przejść połówki. A przede wszystkim, że będzie tutaj gdzieś fantazja w końcowych fazach ataku, że... Bo teraz to wygląda tak, Widzew wchodzi z boku, jest wrzutka, najczęściej nie w tempo jeszcze przy okazji. Ta wrzutka jest gdzieś, nie ma wrzutek, jak idzie boczny zawodnik z wysokości szesnastki, tak, żeby te wrzutki były na dojście. Nawet jak się zdarzają, są bardzo sporadyczne. Bardzo czytelne są te wrzutki. I one zawsze mniej więcej są w ten rejon boiska, a przede wszystkim są balonami. Jak my robimy jakieś wrzutki, to to są balony. Najczęściej. To jest, kurczę, rzecz, którą wypadałoby poprawić tak naprawdę. Mam nadzieję, że Widzew napadnie i że przede wszystkim chłopaki po prostu zrobią to z przekonaniem. Każdy przede wszystkim na to liczy, ale ja powiem tak, no. Ja sobie tak założyłem, że to 4 mecze pierwsze będą badawcze, chociaż byłem hura optymistą, ale chyba wynik jest najważniejszy. Każdy z nas by chciał oglądać fajny styl tego grania i gdyby tylko na przykład w Bytowie doszła do tego skuteczność, bo przy tych wszystkich sytuacjach, no i to Widzew by strzelił kilka tych bramek, no i pewnie byśmy zupełnie inaczej patrzyli na ten mecz. Tak niestety patrzymy na ten mecz, no bo to była porażka. Słuchajcie, no więcej spokoju, niestety musimy się uzbroić troszeczkę w cierpliwość, że to się poukłada jak najszybciej przede wszystkim, a przede wszystkim, że będzie koncentracja w obronie, bo zbyt często Bytovia i zbyt łatwo potrafiła sobie w to pole karne wejść, nie stworzyła jakiejś tam nie wiadomo jakiejś sytuacji, ale potrafiła sobie wejść w pole karne. Do kibiców, jeżeli chodzi o kibiców, no więcej spokoju, więcej spokoju. No mamy początek sezonu, zagraliśmy 2 mecze. Ile my tych meczy jeszcze tam mamy? 36?
To jest jeszcze kupa, po prostu kupa, ale to kupa grania. No nie trzeba poczekać, aż się zgra zespół. Zapłaciliśmy frycowe za budowanie nowego zespołu i za wymianę wszystkiego od nowa. No niestety może jeszcze możemy zapłacić, ale to niestety takie są konsekwencje, jak wszystko się po prostu wymienia co pół roku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że w lepszym nastroju już po... A jeszcze w czwartek nagrywamy ten odcinek z Witkiem w sprawach organizacyjnych, chyba z Pablo również. Dzisiaj indywidualny odcinek, no trochę hura optymizm ze mnie spadł, ale oczywiście też przypomniałem sobie po prostu, bo jakby zapomniałem o tym, że podczas budowania kilka wypadków przy pracy się po prostu zdarzyć może. No i cóż, czekam na mecz z Błękitnymi Stargard. Mam nadzieję, że to będzie przekonujące zwycięstwo, ale ucieszę się ze zwycięstwa po prostu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do piątku. Słuchajcie, nie zapominajcie o akcji Robimy koszulki dla Widzewa. Wszyscy, którzy chcą pomóc, graficy, którzy chcą pomóc, pod hashtagiem Robimy koszulki dla Widzewa i w moim odcinku poprzednim o nazwie Robimy koszulki dla Widzewa wszystko jest wytłumaczone, pod filmem jest wszystko napisane i nie chodzi tutaj o nagrody, tylko chodzi o to po prostu, żeby każdy, kto się czuje widzewiakiem i potrafił coś takiego zrobić, zaprojektował te koszulki i przesłał na adres Pawła Barańskiego, paweł.barański@widzew.com swój projekt. Robimy koszulki dla Widzewa, słuchajcie. Przekażcie to jeszcze raz, będę przypominał o tej akcji. Robimy koszulki dla Widzewa. Pozdrawiam serdecznie.